Cześć wszystkim, z tej strony Plaga, zaczynamy kolejny szalony odcinek serii brutes.io i ze mną jest diabeuu.
Cześć, siemano, cześć, cześć, cześć.
Yo! Mamy coś nowego dla was.
Bardzo nowego. Widzicie, co jest po lewej stronie?
Dostaliśmy skiny od twórców.
Patrzcie. Patrz, widzisz, tu po lewej stronie masz taką miniaturkę swoją.
Ua. Też miniaturki jest, ale na...
I teraz już nikt nie będzie mógł się pod nas podszywać, także jak widzicie kogoś z takim awatarem, jak tutaj Plaga i Diabeuu 67, to jesteśmy my.
Tak. To już wiadomo, o co chodzi.
<laughs> Tak, dokładnie.
Poza tym nasze skiny też mają takie awatary na plecach, znaczy na pelerynie i na tym, na klacie.
Tak, na plecach i na klacie.
O, siema.
Cześć Piotrek.
<laughs> Ale ty też jesteś zielony.
Ho, ale jesteś so cute, my friendo. Powinien być czerwony. No właśnie, powinien być czerwony.
W zielonym najlepiej wygląda. Ja byłem żółty, ale ten żółty taki wyblakły.
Jakiegoś tu leszka.
Go! Może się rzucimy na jakiegoś typa, co?
No i właśnie jakiś typ to mnie leje tutaj. Help me, Piotrek.
Pyk, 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 pyk. Pomagam, pomagam.
Dobra, bo to trzeba jej pomóc. Puh.
Dobra, teraz ty mi pomóż! <gasps> Zrzucił mnie!
Puh.
Czaisz?
Dobra, dobra, dobra. Spokojnie, Piotruś. Wracaj tutaj i klepiemy. Nie wbiliśmy żadnego poziomu, więc idealnie. Puh!
Ajajajaj. Ej, ja lubię tą gierkę.
Jest, leży jeden kiep, drugiego cisnę. Ja też bardzo ją lubię.
Bez kitu, to jest moje ulubione IO chyba jak do tej pory. No i Slash jest też dobre.
No jedno z najfajniejszych. No Slash też jest zarąbisty. O, nowy poziom. Ej, fajnie level wbijam, widziałeś?
No. No, my mamy daba robimy, nie?
Pięknie pokonane, proszę Piotruś, teraz ty, że... Woo! Dokładnie.
Daba robimy na levelach, także wiesz.
Dap, dap, tiby, tap, tap, tiby, dap.
O, ile tu jest punktów za darmo. O, no, mamy właśnie daba. O nie, goni mnie typo wielki jakiś.
Jakiegoś przymusia tutaj cisnę.
Uuu. Ja pierdzielę, co tu się dzieje, chłopie.
Zdech jeden, elegancko.
Jakie tu są walki. O nie, powalił mnie jakiś typo.
No i dobrze, to jest najlepsza gra dlatego. Puh!
O nie! Uciekaj, plaga! Mało życia.
Puh! Tu jakieś dwa przemki się biją i wbijamy, zabijamy dwóch od razu, Piotrek. To co?
Goni mnie jakiś kurde kogut.
Po staremu jesteśmy mistrzami tej gry, także podbijamy serwerek, tak?
Wyjazd tu.
No i dobrze, dadzą daj like.
Oczywiście, tylko tu będzie ciężko, bo teraz ludzie się tak rozegrali w tej grze, że... <gasps> No i mnie zabił.
Nie ma tego złego, nowy poziom, ziomek.
Te kolosy są takie wielkie.
Ja już jestem trzeci na serwerze, ziomek, ty jesteś piąty.
Chłopie.
Teraz padłeś chyba, no.
A, chyba już nie. Właśnie zginąłem.
Właśnie zauważyłem.
Rozwalają mnie te wielkie na strzała, nie? O, zabiłem dwóch typów naraz.
Dobra, kolejny leży.
<laughs> Pyk, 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 pyk. Gdzie jesteś?
Na środku.
Aha. W sensie na cmentarzu?
Tak, przy cmentarzu.
Dobra.
Dwóch naraz, L, doka na wolno.
Pyk, pyk, pyk. <laughs> O nie, poziom dostałem w trakcie bitwy.
Oj, te giganty. O nie, powalił mnie. Leżę, wielki mnie zabił. Co za śmierdzi dupiec.
No, te wielkie strasznie szybko zabijają.
Oj, skurczyby. Ej, teraz strasznie szybko biją w ogóle. Wcześniej tak nie biły. Czy to jakiś teraz update?
No bo patrz, jaki oni mają level, 420 tysięcy, to wiesz.
A, no ale i tak da się go pokonać.
Nie dziwne.
Jakbyśmy bili tak trzeci level i byśmy się na niego we dwójkę rzucili.
Na surprise'ach jakbyśmy skoczyli. To wiesz, też...
No właśnie o tym mówię, no.
O, koleś ma surprise'a. O nie, nie chcę.
By dało radę go pyknąć.
I znowu wielki kacap. Na strzała on nie powala w ogóle, co to jest?
No właśnie. Właśnie to jest to.
Ty, jaki jest ogromny ten Mikołaj.
No. O, to ty? Nie.
Nie.
Jakiś typo też ma takiego skina jak my.
Ale nie ma mojej tej. Pelerynki, ziomek. You have to watch the pelerynka, gościu.
Wiem, wiem, wiem. No, ma pelerynkę jakąś inną.
Taką zwykłą pewnie, podstawową.
Myślałem, że to może ty. Pyk, z jakimś B narysowanym.
Myk, myk, myk.
Z brutców pewnie.
No, czyli to jest podstawowa, brutes. A my mamy customowe!
Pyk, pyk, pyk.
Customowe!
Dokładnie. Lejemy typu.
O, fuck me!
<laughs>
Gościu z bombą mi tu leci. Wybuchaj z tą bombą, wybuchaj. Nie dla psa kiełbasa. Co za głupek. Haha. O nie, Mikołaj!
Pyk. Mikołaj?
Mikołaj, znaczy Mikołaj do mnie podszedł, chciał mnie bić, wiesz? Ale uciekłem dziadowi.
Dab.
Dobra, poczekajcie. Puh!
<laughs>
Puh!
Ale ich rekce, ziom. Ale ich rekce.
O nie, prawie mnie powalił mnie!
Mam dobrą miejscówkę.
Piotrek! Przeżyj to sam.
Co?
Powalił mnie jakiś gnojek. Uciekłem mu, mam 0 HP praktycznie.
Jestem nad cmentarzem po lewej stronie. Tam jest dobra pozycja.
Ja jestem teraz przy bombie, tam na pentagramie. Dobra, uciekam.
Ło, pentagram. <gasps> O nie, goni mnie znowu jakiś wielki.
Opa! A, padłem, fuck!
O nie.
Ale cienko mi idzie, cienko mi idzie. Kurde bele.
Ciężko jest, wiesz, byliśmy na serwer taki już opanowany.
No.
Srogo. O nie, koleś z bombą idzie taki wielki.
Tych wielkoludów to już będzie ciężko kosmos zabić.
No ale ich jest bardzo dużo przede wszystkim.
Oj, to ty uważaj.
Elo, elo, elo. Jeszcze stukłem jakiegoś dziada.
Zabieram ci troszeczkę punkciorów. Puh!
Ło, ciebie chyba chlasnąłem zamiast jego.
No, chyba troszeczkę dostałem.
<laughs> Wow!
Duży pad! Ogromny pad!
Bier te punkty!
Biorę, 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 biorę. Woo!
Ło, w mordę. Będziesz miał surprise'a, to...
Let's go.
O, spadł coś. Jakiś Frankenstein spadł.
Woo! Cześć Piotrek!
Ty poleciałeś?
Puh! Tak!
O nie.
The fuck? Haha!
Giniesz.
Nie, przeżyłem!
Farciarz.
<laughs> A złapałem jakiegoś typa przez przypadek.
No.
Ale śmiesznie.
Aha. Dobra, mam surprise'a. Jakby co.
Uj, nice, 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 nice. Ja się muszę podładować troszeczkę, bo mam mało HP.
Daj na tego.
No muszę znaleźć surprise'a i do ciebie podlecę.
Żabcią. Wow! Nie, no mnie powaliłeś poważnie.
To nie ja.
Ale nie, ziomek taki.
Dobra, jest jakiegoś leszczyka pokonałem. Level up!
Pamiętaj, że można się chować na cmentarzach, jak są te wielkie typy.
A, no tak, ja zapominam cały czas o tym.
Cześć.
Ty, no to kurde, klasuniunia.
No, to może nam pomóc. Troszeczkę, na pewno. Pyk! Leję cię, typie.
O, ale ten wielki ma pierdzielnięcie, to jest kosmos.
<laughs>
Jego trzeba we dwójkę lać, bo inaczej to nie ma podejścia do gościa. Oj, to ty, Piotrek, uważaj.
O nie! O nie!
Dobra, pomogłem ci.
Prawie zginąłem, ziom.
Uciekam. Ale pomogłem ci, ziomek. Powaliłem tego typa obok.
Wiem, wiem. Ło, aleś mi pomógł.
Jakieś placki, jacki, dawać ich tutaj jeden, drugi.
Pyk.
Chodź tu, ziomek, potrzebuję twoich punktów.
Pa, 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 pa.
Wow, ewolucja. Yeah, mam czwarty poziom.
O nie, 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 nie. Ten duży. O fuck, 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 fuck.
Dobra. O nie, duży idzie do mnie. Trzeba szukać tych kurde specjalnych umiejętności, bez tego to lipa.
Dobra. Następny powalony. Tu jakiś kiepur jeszcze. Czwarty level, jak wklepiemy, to możemy się we dwójkę na niego rzucić.
O!
Jesteśmy dwóch na serwerze. Największy, zaraz za tym jednym typem.
No.
Damy radę, ziomek.
Dobra. Prawie miałem niespodziankę, ale koleś mi zabrał.
Boże, to ja, to ja, to ja.
O, elo. Tu jakiś typo się wybrał. Wow, rakieta przeleciała.
O, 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 o.
To nieźle. Ten kolos był przy cmentarzu.
To poczekaj, najpierw bijemy sobie czwarte poziomy, no spokojnie.
Wiem, wiem.
Bo on i tak tam za dużo już nie wbije. A jak go stubujemy.
No, tylko mówię, że tam nie iść właśnie. Dobra. Ja to już mam czwarty, nie?
A, no ja za chwilkę będę miał.
Czekam, aż się zrespią jakieś łobuziki. O, kury. Elo. Tu jest dobra miejscowa do skakania na ludzi, na głowy. Staje się na klifie i się wjeżdża tam.
O nie!
Co?
No i dupa. Wielkolud.
Kurde.
Dobra, uciekłem mu.
Run, man!
Uciekłem mu. Idzie za mną? Nie, dobra, przystanął. Ale ja teraz muszę wbić troszeczkę, żeby się uleczyć. I ciśniemy dalej, ziomeczka. Nie dla psa kiełbasa.
Okej. Okay.
Jakiś kurak. Chodź tu, kuraku. Puf. Naprawdę chciałeś się ze mną bić.
W sumie powalili mnie, o nie. O nie. O nie. Run!
Dobra, czwarty poziom.
Wow, prawie mnie mieli. O stary, goni mi ktoś duży.
Uważaj, to ja, to ja, to ja, to ja.
Siema, uciekaj, uciekaj.
Dobra, musisz się podleczyć i możemy go cisnąć.
Goni mnie. No.
O, ale jesteśmy drużyna.
Dobra, tu się trzeba najeść czymś.
Pierścienia, ziomuś. Uważaj, leci, leci tutaj.
Pyk, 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 pyk. O nie, uciekam. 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 O nie, o nie.
O nie, ja cię zacząłem bić. Fuck, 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 przepraszam.
No. <gasps> Ale mi wbiło.
Ja pierdzikę, powali mnie. Leżę.
Co ty gadasz? O nie! <gasps> Zabił mnie!
Ucieknę, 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 ucieknę.
Jak ja nie żyję, chłopie. Ten typo mnie zabił. Nie wiem, czemu tak łatwo.
No i padłem. Ja też, ja pierdykam, ale lipa dupa.
Mało życia. Ajajaj. Tu jest jeszcze tak, że nie dostajesz jakichś resztek ze swojego wcielenia.
No, no, no. No w sumie dobrze, to w sumie dobrze.
Giniesz i koniec.
Dobra, mam bomberkę, ziomek. Idę na dużego.
Ja tu ten... Zbieram resztki po dużym.
Padł?
O, elo. Tam na dole jest.
A to ty!
Tam niżej był duży. O nie.
No nie, wybuchłem, a on nie wybuchł. Jaka lipa.
Się wysudziłeś się.
Właśnie jestem dużo wolniejszy z tym, nie? Ej.
Oj, no i mnie powalił. O nie, zginę.
Duży?
Nie. Mały, mały. Dobra, nie zginę. <laughs> Jakoś żyję.
Tu jest jakiś wielkolud jeszcze.
Ajajaj. Ło, jaka tu bitka, ile ludzi.
Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta.
No właśnie. Ja tu wjeżdżam.
I leży. Uuu, o nie, powalimy. O nie, o nie, o nie, o nie, nie, zostaw!
Pyk.
Ej, łysy! Baobab, wypadł.
Baobabik.
Spierdzielando stamtąd.
Dobra. Mam poziomek. Nieźle.
Nie dla psa kiełbasa.
O nie, duży. Nara! Bierz go sobie. Kurde, jak mnie pogonił, no. <laughs> Przewiać, na drugi koniec mapy. Ja z tym dużym się nie trzymam. Nie ma opcji.
Jest! Ja takiego jakiegoś leszka walnąłem. O! Czy będzie drugi poziom? Jest i drugi!
No nie.
A szybko się wskakuje na drugie, trzecie miejsce, tak.
<laughs> No. A bo tu ludzie giną od razu. Ten kolos tam robi robotę.
No.
Że on tak szybko zabija, że to jest koniec. Puh, strasznie łatwo zginąć.
No. To akurat fakt.
Trzeba go z pułapki zdjąć.
Leży.
O. Ale on wstanie.
Oj, sorry.
U, tu się dzieje coś.
Dobra, zdech.
O nie.
Ten jest jakiś w miarę taki, dawaj go.
No. O nie, duży, duży, duży run.
Pięknie. O nie, leżę.
O, on zabił mnie od razu. To jest złe.
Pierdzielisz. No to jest tu OP, no ja pierdykam. Nie, to jest zbyt OP.
Ja pierdzielę.
Przecież jego się nie da powalić teraz, jego można tylko...
No tylko specjalnymi umiejętnościami. Nic poza tym. On wjeżdża na jeden strzał się zdejmuje.
O, pat, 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 tamten, ten. Uciekłem mu. Uff, temu wielkiemu. Jestem drugi. O, goni mnie od razu, dziad.
No.
Aha, jeszcze jakiś gówniak.
Cześć.
Jakiś gówniak mi... Ja pierdykam, co za debil. Jakiś gówniak mnie powalił od razu.
To nieźle. Daj, wbijamy levele, może się uda.
Cześć, Piotruś.
O, elo.
O! To jakiś duży się wyrypał.
Uuu, daj go. Ciśniemy typa.
Leży.
Uuu. Duży idzie. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Jakie szybko budowanko w ogóle tego jednego.
No. We dwóch to jest chwila, moment. Szast prast po zawodach.
Już trzecie miejsce masz, elegancko.
Pyk. Duży. Duży, duży, duży.
Jeden fiknął.
Trzeba się chować przed nim. Nie ma co. Ja spierdzielam. Dużo innych graczy.
Ja się tu pompuje co chwilę, próbuję go jakoś...
To nie będzie łatwe.
No jak ty żeś na mnie wskoczył? Przeskoczył w ogóle w drugą stronę i nagle jest na mnie.
Co?
Jaki bezsens.
To niedobrze.
A nie duży, spoko. Jakiś mały kiepor.
A. O, Dabik. Mam surprise'a.
Który poziom?
Trzeci. No wiesz, surprise i tak go powali i tak. Możemy go tam próbować bić.
No nie, gnojek mi zabrał bombę.
O, chodź tutaj, pa, pokażę ci miejscówę.
Na dół chcesz skoczyć na niego?
Tu stąd skaczesz, nie? Ktoś przechodzi.
Poczekaj, biorę bombę. I czekamy na dużego.
Umiesz ją obsłużyć?
Idziemy na niego.
A umiesz ją obsłużyć tak, że nas nie zabiła?
No postaram się. <laughs> Nie wiem do końca.
A ją się jakoś wyrzuca? Nie wiem.
Nie, nie, nie.
U ile tam jest ludzi?
Z nią trzeba... Ona zawsze tam walnie mnie, czy coś. Dawaj na dużego.
A, że ty zawsze zginiesz, to bez sensu.
Dawaj na dużego. No dobra, trudno, poświęcę się. Idziemy na dół, bo on tam jest. Na cmentarzu.
Gdzie jest? A, na cmentarzu.
Pod cmentarzem tam.
No to chodź.
Tam pod cmentarzem. Dawaj. Tu, tu, tu.
Pod pentagramem.
Ta, nie, no pod cmentarzem tutaj. O, patrz.
Tu jest pentagram, nie cmentarz.
Dobra, dawaj.
Pyk! To nie powaliło go. Wbiło mu troszeczkę torpora, ale nie powaliło go.
O, uciekaj, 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 uciekaj.
Dobra. Dawaj go.
Ty, to mu nic nie zrobiło.
Wow!
Powaliło go?
Powaliłeś go!
Dawaj go.
Ale zabić go nie zabijemy. No ale to już było piękne.
Ile on ma HP? Ja pierdykam, przecież ja mu nic nie zrobiłem.
No.
Jakie porąbane to jest.
Teraz będzie pilnował swoich punktów.
Dobra, będzie trzeba na czymś innym tutaj. On nie może swoich punktów podnieść, ziomek.
Wiem. Ja mówię, że będzie ich pilnował. Zabrałem mu.
Tak? Wszystkie?
Zabrałem i uciekam. No te, co wypadły, wszystkie zebrałem, ale nie dostałem nawet poziomu czwartego, także powiem, troszkę lipa. Daję to jakieś leszczy. Pozabijani. No ale prawie go mieliśmy, nie?
A czy tyle, co mieliśmy, to mieliśmy, no prawda.
O nie, leci duży.
No nie, zabrał mnie na rakietę, gnojek. I zleciałem pod mapę, what the fuck?
Co? Właśnie ciekawe, jak się robi to z tym podpinaniem rakiety.
Ale nie, gościu mnie zabrał sam na rakietę.
Dużemu można podpiąć.
Nie wziął na rakietę, poleciał z tą rakietą.
No. A, razem z tobą.
Bo nie da się chyba tak podpiąć kogoś pod rakietę, tak?
Właśnie da się komuś. Ja raz sam leciałem na rakiecie, a ja jej nie podniosłem. Tylko ktoś mi jakby podłączył ją. Dobra, mam surprise'a. Idę na coś większego. Tylko że jestem drugi, to albo duży, albo nic.
Gdzieś ty pora tutaj bije. Albo się na leszkach próbuj wybijać. To ja, bij go.
Albo, albo.
A jest wielkolud, dobra.
Po! No i wbiłem mu troszeczkę, ale nie całe. Pa, dalej jest na nogach.
Crazy shit to jest.
No. Trzeba ze dwa surprise'y. Musielibyśmy obaj uderzyć surprise'a.
No.
No i pa, ile punktów.
Yeah, level up. O, uważaj, rakieta.
Dobra, poszukamy surprise'ów i dwa wbijemy. Będzie git. Koleś tu wleciał na bombie.
No właśnie widziałem.
Ewolucja.
Ja potrzebuję czwartego poziomu.
Nice. O nie, surprise tu był.
Trzeciego chociaż teraz.
Kurde, ziomek zabrał mi surprise'a spod nosa.
Taki leszek pewnie, nie?
No.
Jary, jary.
Tylko przypał jest taki, że jak masz surprise'a, to nie możesz atakować, bo go aktywujesz, nie? Więc jak już znajdziemy, to trzeba naprawdę szybko działać. Za drugi.
Gościu, co tam z bombą wleciał między czterech. Uuu, niech wybuchnie, niech wybuchnie.
Ty.
Ty, wypadła mu bomba w ogóle.
No widzisz, da się jakoś wyrzucić, tylko nie wiem jak.
Ktoś go powalił, jak on bombę trzymał.
A. Pyk, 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 pyk. Napierdzielando cały czas. O, też to nie ma problemu.
Gościu tu na rakiecie przez środek.
<laughs>
O, jest wielkolud. Fuck me.
Gdzie on jest?
Jest na cmentarzu.
Dobra.
Nie, on jest nie do powalenia, stary. No, on mi praktycznie całego torpora nabija na strzała.
Wow, no mi też. No wiecie, musimy mieć dwa surprise i tylko wtedy go możemy powalić. Albo surprise i bomba.
Nie! Spadłem!
Co?
Ja!
No nie powiem.
Ale schrzaniłem.
Słabiutko.
Kurde, już byłem trzeci z powrotem.
Spoko, dobijesz się. O, mam surprise'a.
Jasne.
Pytanie tylko, czy on tu chce przyjść. A jakby go zrzucić? Jakimś cudem?
No i mnie powalili. Dobra, leżę. Albo nie?
Ajajaj. Ja jestem surprise.
No i leżę. Kurde! Jesteś surprise'em? No nie, ja mam teraz pierwszy poziom, to nawet surprise'em bym z nim nie zrobił.
Cały gdzie korony. No tak, mu tylko strzelę.
O, mam surprise'a?
Tak? To ja lecę na cmentarz.
Mam, ale muszę go podnieść. No Jezu, już mnie pieprzno przecież, na strzała mi wziął, nie?
O.
Nie zdążyłem nic zrobić, zespawniłem się i walnął mnie od razu.
No, kumam.
Ale mam surprise'a, nie podniosłem, on tam cały czas jest.
No. On jest przy tym surprise'ie, wiesz.
Ale ja potrzebuję wbić chociaż trzeci level, stary, bo tak to nie ma sensu.
A już nie ma surprise'a. A jest surprise schowany przed nim. Nad cmentarzem, dawaj.
No tak, o tym mówię. I tu mam jeszcze jednego.
No to chodź, jego tu nie ma.
Ale ja mam pierwszy poziom, stary, ja nic nie zrobię.
To nic, może jak go walniemy, to się uda. Trzeba by spróbować, nie?
Dobra, biorę surprise'a i idę do ciebie w takim razie. Mam też tu jednego na dole.
Dobra.
Lecę.
Ja jestem na cmentarzu. Jest tu typo po lewej stronie. Od cmentarza. Idzie na mnie. Ty gdzie jesteś?
Jestem na dole pod cmentarzem. Już lecę do ciebie.
Dobra, idę pod cmentarz. On biegnie.
Nie, już jest. O, jest tu król.
Dobra, dobra, chodź, chodź, chodź do góry.
Ty, ktoś się z koroną, to ty jesteś?
Tak, tak. To wklikaj sobie już go.
Ty, no co za debile. Dobra.
Żeśmy we dwóch od razu go. Pyk, pyk i jazda.
Dawaj, go.
Pyk! No nie!
Jest! Leży!
Jest, padł! Ale ja też padłem.
Ja też. Dobra, level, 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 level.
Kurde.
Dawaj, zbierać te punkty. Te, co tu były.
Bo my się nawzajem też się ogłuszyliśmy, wiesz?
No.
No.
Dobra, przynajmniej level wbiłem.
Ale było dobrze, wiemy, że się da. Kurde. Dostał. Troszeczkę. Pyk. To jest do zrobienia po prostu. O, jakbyśmy go rozwalili, to był hit.
No, by było przyjemnie, nie powiem.
O, stary. On ma już 707.
Dobra, trzeci poziom. Piąte miejsce wskoczyłem. Wbiłem, stary, na trzecie miejsce i go ciśniemy jeszcze raz.
Ajajaj.
Musimy surprise złapać. Lecimy z gnojem.
Price'y. O, ktoś tu spadł sobie. Dzięki za punkty. Bo jakby spadł gdzieś na dół, to też by było.
Jest duży znowu. Ale on jest nie do zrobienia. No, tak jak tamten, tego co porobiłem w pierwszym odcinku, nie?
No. Dokładnie. Pyk, pyk, pyk.
Nie, no przecież to jest kurde jakaś masakra z tym gościem.
No jest.
Albo po prostu spierdzielać, póki nie wbijemy jakiegoś trzeciego, czwartego levelu i tyle.
No. No jak znajdziemy, to znajdziemy, a jak nie, no to wbijamy pońcy. I tyle. Beciki.
Piąty, myślę, level wbijemy i dało się... O, to ja.
O, elo. Ziu.
By dało radę go pyknąć, to by było spoko. Takie na zwieńczenie bym odcinka akurat, nie?
No. To by dał radę, naprawdę. Po co te gówniaki się na mnie rzucają? Przecież już ma czwarty level.
Też nie rozumiem tego. No to są gówniaki. Ich nigdy nie zrozumiesz.
Poważnie.
O, kurczak mnie pokochał. Hehe, to nieźle.
Znowu gówniak jakiś Mikołaj mnie bije. Gościu. Are you drunk? Or what?
No.
Nabijaj mi poziom tylko, także nie narzekam.
O. Elo, ale walka. Gdzie trzech się bije, tam plaga korzysta. Wpiłem poziom na nim.
Dobra, cały czas na piątce siedzę. Ktoś tu dobrze ciśnie.
Jakim ziomek podbierasz pońcy?
Ja?
Nie, ty. Jakiś ziom tutaj biega.
Już mówię, co ty mnie oskarżysz, ziomuś. Dobra, mam ten. O nie. No i dupa.
O, bomba. O, i ładnie bomba poleciała.
Mam surprise'a.
Okej. Ja mam dużego na ogonie.
Tylko że ja jestem na strzała praktycznie, to jest taka lipa.
Goni mnie. Kumam, kumam. Który już masz level?
Trzeci.
No ja mam piąty. No nie mam surprise'a. O nie, to jest ta zła miejscowa bardzo.
Tylko że mam bardzo mało HP i muszę tak czwarty level mieć przynajmniej.
O nie, mam przerąbane. To tak srogo. Ło, ucieknę. Ale farcik. Ale farcik.
Powalił mnie. Oj, powaliłem go w ostatniej sekundzie. Ale fart, ale fart, ale fart, ale fart, ale fart. Wow.
Jest wolniejszy ode mnie, ten kolos.
Nie, padłem! Jakiś śmieć mnie zabił.
Co ty gadasz?
Taki mały śmierdzi dupiec.
Co?
Lucky puppet. Ale schrzaniłem.
O, niespodzianka. Hehehe. Elo, ziomble.
Aha, dobra. Znowu jakiś gnojek trzeci wpadł. A, pierdykam.
<gasps> Duży. Wow!
Cinko idzie, cinko idzie, Piotr.
Pozabijał. Ja się jeszcze trzymam, ale pół życia mi zdjął duży. Ja pierdzielę.
Ja to jestem na pierdnięcie teraz.
Ajajaj.
Goni mnie dwóch typa. Nie możecie się bić między sobą, debile?
To dawaj do mnie, ja jestem na tym, na pentagramie. O, ty też.
Ja też.
Chowaj się. Py! Który?
Muszę punkciory pozbierać, Piotr.
Kogo jak pozabijam. Uważaj na bombę.
Dobra. Spoko, z bombą to mnie nie złapie raczej.
Hehe. Masz punkty.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Pyk. Uhu. No i nice.
No ty już masz chyba ten. Już jesteś big giga mistrzu. Dobra, trzeci level trzeba wpierdzielić chociaż.
No piąty.
Piąty by się przydał.
No. Ajajajajajaj. O, jakiś Mikołaj tu ucieka. Elo. Pyk. Załatwiony. O, tu jeszcze ktoś jest.
Jakiś do... O nie, wielkolud. No już się na mnie czai, nie?
Gdzie?
Pod cmentarzem.
To uciekaj.
Pod pentagramem, przepraszam.
A.
Pyk.
Dobra, trzeci poziom.
To git. Idę po surprise'a. Mam surprise'a. Dobra.
Z jakimś ziomeczkiem się piera.
Gdzie?
Pod schodami. Z jakiś Dory z miarę sporym poziomem.
Pod schodami, dobra, idę pod schody. No ja mam surprise'a jakby co.
<laughs> Tu jest jakiś gościu.
To. O, idzie ten duży.
Przepraszam.
Nie, nie przyjdzie tutaj teraz, boi się, pa.
Przyszedł.
Pyk! Mam go, powaliłem. Dawaj go, tłuczemy. O, ale mu zjechaliśmy życia.
No, pięknie, zaraz czwarty level mam.
O stary. To był atak. Run, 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 run. Dobra.
Surprise może będzie na dole, czy coś.
No, biegnij, biegnij.
A czwarty level by się przydał.
Dobra, leć. Może znajdziemy.
O, to jest
I tak dostał wciry zdrowe.
jakiś leszek.
Tylko że tu jesteśmy w martwym punkcie troszkę. I nas tutaj zamknie, to koniec.
Da radę. Ewolucja, dobra.
Idzie.
Gdzie? Może próbujemy go na tubę wziąć.
Albo nie idzie. Cofnął się. O. Podchodzi. No, idzie za mną.
Dobra. Czy jest to surprise jakiś?
Może.
Nie ma, jeszcze się nic nie zespawniło.
Nie chce wejść na most. Może się boi, że spadnie. Na moście jakby mógł surprise'a walnąć, to pewnie by spadł z tego mostu.
Ty, no właśnie. Tylko że też traf z tego surprise'a.
No. No powiem ci... O, idzie, idzie, idzie.
Dobra, ładuję się.
Oj. Niech on... O, wyrzucił, wyrzucił.
Już naładował.
Wow! Jak on mnie chlasnął.
Ty, jest, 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 mambo! Powalony!
Musi mi topór spaść.
Patrz, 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 patrz!
Dobra, goń go, goń.
Leżeć, kurde gnoju!
Pyk!
O!
Prawie mnie zrzucił.
Mnie też!
Zrzucił mnie!
O nie.
No nie!
Tylko gdzie ty wylądujesz, żebym cię zebrał?
Tu, na nim jestem. Ale bida. On już jest do zabicia?
Ale dupa. Dobra, ja jestem trup.
Nie, już nie.
O, uciekłem mu.
Za szybko mu ten torpor spada.
No stary, jak wystarczyło piernąć na niego i bym go miał.
Huh. No. Ale przypał.
Ja pierdykam, ale lipa dupa.
No. Ale to byłoby do zrobienia.
Dobra, chodź na cmentarzyk. Pożegnalne zdjęcie będzie trzeba zrobić tutaj zaraz.
Dobra. Okej.
Znaczy, nie pod cmentarzem, tylko pod schodami. Jest ten taki cmentarz pod cmentarzem, nie? Wiesz, o co chodzi.
Pyk!
Co ty tam? Bijesz się z nim?
Wjechałem na niego na pierwszym poziomie, prawie go powaliłem. Myślę, że we dwóch byśmy go nawet na pierwszym poziomie powalili, wiesz? Tylko dwa surprise'y już. I już. Dobra, jestem tutaj. Elo.
Dobra, ale chodź, chodź na dół.
No.
U, tu jest ten wielkolud. O, się wpieprzyłem, uważaj.
Aha. A co ty tam chcesz?
Chcę zrobić sobie zdjęcie.
Aha.
Co ci na co?
No spoko, możemy sobie zrobić. Tyknąć foteczkę.
Zapraszam. Jakiś mały gnojek mnie goni, czy ty jesteś pijany, ziomek?
Jestem pod cmentarzem.
Goni mnie, teraz będzie łaził za mną menda.
Pyk, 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 pyk.
No bez kapi, łazi za mną.
O, powalił mnie jakiś ziomek. Psycho.
Cześć.
Elo.
Dawaj, cykaj sobie zdjęcie teraz z wielkoludem.
Z wielkoludem?
No. Cały odcinek na to.
Zleciał!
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 Daj, szukamy punktów. Co? Jo, są pońcy. Patrz, co się dzieje.
Woo!
Ale faza.
Zebrałeś?
Wow! Wiesz co? Ja myślę, że przetniemy tu odcinek na pół. To załatwiliśmy dużego.
<laughs>
To tyle w tym materiale będzie.
Jej! Dokładnie.
Ja pierdzielę.
Tyryryry. Dobra, trzeba sobie zrobić pożegnalne zdjęcie i print screen!
Trzymajcie się. Zdjęcie.
Woo!
Cześć, cześć.
Siema, trzymajcie się!